Zimno bije w twarz jak uderzenie bicza. Na północnych granicach Imperium Rzymskiego zima zamieniała ziemię w kamień, oddech w parę, a brąz w lodową pułapkę. Wojownicy stali po kolana w śniegu, ale na ich nogach otwarte sandały. I to nie błąd, nie przypadek, to rozkaz. Rozkaz, by nie nosić spodni. Dlaczego więc imperium, które podbiło pół świata, nie pozwalało swoim żołnierzom założyć elementarnej ochrony przed zimnem? Pisał Tacyt. Ani barbarzyński zwyczaj, ani barbarzyński strój nie powinny dotykać Rzymianina. Dla legionisty spodnie znak barbarzyńcy. Barbarzyńcy to Galowie, Germanie, Sarmaci. Ludzie z północy, gdzie zimno silniejsze jest od prawa. A Rzymianin powinien pozostać Rzymianinem, nawet w śniegu. Tak narodził się niepisany symbol cywilizacji, obnażone kolana pod żelazem. Spodnie z tkaniny nazywano bracae, od celtyckiego słowa bracae. Ten element ubioru był rozpowszechniony wśród plemion północnych na długo przed rzymskimi wyprawami do Brytanii i Galii.
Dla barbarzyńców była to konieczność,
dla Rzymian hańba. W legionie spodnie uważano za niemal świętokradztwo, tak jakby oficer zdjął swoją zbroję przed bitwą. Ale wyobraź sobie ten obraz. Na wietrze pełnym lodowych igieł setki wojowników stoją w skórzanych sandałach owiniętych szmatami, podnosząc tarcze, na których zastyga szron. Maszerują 20 kilometrów dziennie po zamarzniętej ziemi, w brązowych nagolennikach i wełnianych tunikach, a każdy krok odzywa się bólem. Pod lekkim ubraniem ich ciała drżą, ale rzymska dyscyplina nie pozwala na żaden dźwięk ani skargę. Plutarch pisał, że legionista powinien umieć znosić wszelkie trudy i upał pustyni, i mróz północnego wiatru. Trenowano ich do tego, pokonywali 30 km dziennie w pełnym ekwipunku ważącym do 30 kg. Spali na ziemi, gdzie lód wbijał się w plecy, i jedli kaszę zamarzniętą w misce. Ale skargi uważano za słabość, a słabość za zdradę. Obuwie tych wojowników, calcei i caligae.
Były to wojskowe sandały z nitami wzmocnionymi żelazem.
Pozostawiały na ziemi ślady podobne do odcisków pazurów zwierzęcia. Archeolodzy znaleźli je pod lasem teutoburskim, gdzie trzy legiony Warusa zniknęły w bagnach i mgle. Na skórze pozostały ślady soli, nie od potu, lecz od zamarzniętej krwi. Rzymscy dowódcy tacy jak Juliusz Cezar i Germanik wiedzieli, że zimno zabija nie wolniej niż miecz. Ale rozumieli i coś innego. Jeśli legionista założy spodnie, przyjmie w siebie cząstkę barbarzyńcy. A Rzym budował imperium nie mieczami, lecz ideą.
Ideą wyższości, która zaczynała się od ubioru. Kiedy nocą nad obozem unosił się szron, wojownicy zbierali się wokół ognisk, otulając się płaszczami. Ale nogi pozostawały odkryte. Był to rytuał, próba ducha. Zimno stawało się narzędziem wychowania. Hartowało wolę, jak kowal, ostrze. I gdzieś pomiędzy cierpieniem a dumą rodził się nowy typ człowieka. Miles Romanus, rzymski wojownik. Ale co działo się, gdy legion znajdował się na krańcu imperium? Tam, gdzie zima trwała pół roku, gdzie wiatr z północy mógł zatrzymać oddech. Jak utrzymać porządek, gdy prawo przeczy samemu życiu? Właśnie tam, w zmarzniętych bagnach i lasach Brytanii, rozpoczęła się historia pierwszego nieposłuszeństwa. Historia, która na zawsze zmieniła stosunek Rzymu do zimna. Zima w Brytanii zaczynała się nie kalendarzem, lecz pierwszym podmuchem wiatru znad Morza Północnego. Pod koniec października ziemia pokrywała się warstwą szronu, a deszcze zamieniały się w lodowe strzały przeszywające skórę do kości. Właśnie tam, na kraniec cywilizacji, wysłano rzymskie legiony pod dowództwem Agrykoli, gubernatora, o którym pisał Tacyt. Wojska miały utrzymywać granice przeciwko Piktom, dzikim, zahartowanym ludziom, których ciała pokrywały niebieskie wzory, a stopy nie znały obuwia. Agrykola wymagał dyscypliny, ale nawet on nie mógł nie zauważyć, jak legioniści cierpią. Ich owijacze przemakały, zamarzały, zamieniając się w lodowe sploty. Sandały z żelaznymi kolcami, caligae, przymarzały do ziemi. Ludzie budzili się z nogami spuchniętymi od zimna, a mimo to nadal budowali umocnienia, maszerowali, zakładali obozy. W tamtych latach wojska rzymskie zimowały na północy Brytanii po raz pierwszy i to doświadczenie okazało się koszmarem. Znaleziska archeologiczne z fortu Vindolanda w pobliżu przyszłego wału Hadriana pokazują, żołnierze pisali do domu z błaganiem o wełniane skarpety, narzutki, a nawet o spodnie. Jeden fragment listu zachowany na drewnianej tabliczce zawiera prośbę. Proszę przysłać więcej skarpet i bielizny, gdyż zimno jest okropne. Te słowa to nie retoryka, lecz krzyk bólu, który przebił się przez 2 tysiąclecia. Stopniowo legioniści zaczęli łamać zakaz. Najpierw potajemnie. Szyli sobie bracae z grubej wełny miejscowych owiec, nosili je pod tunikami, chowali pod długimi płaszczami, sagumami.
Ten płaszcz stał się symbolem północnych garnizonów. Sagum, gęsta wełniana tkanina spięta fibulą pod szyją. Nie grzał całkowicie, ale chronił przed wiatrem, a wraz z tajnymi spodniami stawał się wyzwaniem dla samej idei rzymskiej waleczności.
Wojownicy wychowani na ideale surowego italskiego wojownika teraz pobierali lekcje od tych, których nazywali barbarzyńcami. To nie była tylko wymiana rzeczy, lecz zderzenie światopoglądów.
Według historyka Goldsworthy'ego to właśnie północne kampanie zmusiły Rzym do pierwszego uznania słabości swojej tradycji. Ale otwarcie nikt o tym nie mówił. Przecież uznanie, że barbarzyński zwyczaj ratuje legionistów, oznaczało podważenie samych podstaw imperium. W fortach zaczęły pojawiać się nowe elementy wyposażenia. Skórzane rękawiczki, futrzane podszewki, kaptury. Wszystko to robiono bez oficjalnego zezwolenia, ale za milczącą zgodą centurionów. Centurion, starszy oficer odpowiedzialny za setkę wojowników, wiedział, że między regulaminem a śmiercią jest zobowiązany wybrać życie swoich ludzi. I jeśli rzymski strój nakazywał marznąć, on po prostu odwracał wzrok. Ale nie wszyscy akceptowali tę drogę. Wśród oficerów znajdowali się ci, którzy uważali miękkość za zdradę. Widzieli w futrach i spodniach zagrożenie, symbol tego, że legion traci swoją istotę. Jeden z takich dowódców, wspomniany przez Tacyta, odmówił okrycia się płaszczem podczas zamieci, chcąc pokazać przykład męstwa. Znaleziono go rano. Zamarzł na śmierć, ale jego twarz zastygła w grymasie dumy. Tak rodziła się legenda. Lepiej umrzeć Rzymianinem, niż przeżyć jako barbarzyńca. I jednak pod warstwą dyscypliny narastało niezadowolenie. Żołnierze wyczerpani zimnem i chorobami zaczęli się buntować. W jednym z obozów Brytanii wybuchło powstanie. Legioniści żądali ciepłego umundurowania i zaprzestania zimowych wypraw. Według różnych źródeł Agrykola nie zastosował egzekucji. Rozumiał. Kara nie ogrzeje, a powstanie zniszczy garnizon. Wtedy poszedł na kompromis, rzadki dla rzymskiej tradycji. Oficjalnie zezwolił na noszenie wełnianych kalesonów podczas zimy. Tak po raz pierwszy w historii imperium zimno zwyciężyło ideologię. Ale za ten ustąpiony krok Rzym zapłacił nowym zagrożeniem. Kiedy po kilku latach legiony wróciły na kontynent, wraz z nimi przyszła nowa moda, barbarzyńska. Na forach i w amfiteatrach zaczęli pojawiać się obywatele w spodniach, a senatorowie w przerażeniu szeptali o rozpadzie zwyczajów. Senat nawet rozważał możliwość zakazania noszenia spodni w samym mieście. Od tego czasu między Rzymem a barbarzyńcami toczyła się nie tylko wojna mieczy, ale i wojna tkanin. Każdy centymetr wełny na ciele żołnierza był krokiem do tego, by imperium uznało: zimno jest silniejsze od dumy. Ale wtedy nikt jeszcze tego nie uświadamiał. Legioniści wracali z północy, niosąc ze sobą nie tylko trofea, ale nowy obraz. Człowieka, który nie bał się już łamać prawa w imię życia. I ten obraz wkrótce zmieni los całej rzymskiej armii. Na początku II wieku naszej ery rzymskie legiony już się zadomowiły na północnych rubieżach Brytanii. Budowano słynny wał Hadriana, mur o długości 120 km rozciągający się od morza do morza. To nie była tylko linia obrony, lecz symbol. Koniec Rzymu, początek chaosu.
Za tym murem rozpoczynała się ziemia mgieł, gdzie zimy trwały ponad pół roku, a słońce ledwo wychylało się zza horyzontu. I właśnie tam legioniści ostatecznie zderzyli się z wrogiem, na którego nie byli przygotowani. Z zimnem, które nie znało litości. Fizyczne cierpienia żołnierzy były potworne. Współcześni pisali, że wiatr z północy wdziera się w kości jak ostrze w ciało. Archeolodzy znaleźli w jednym z fortów na murze resztki ognisk, gdzie zamiast drewna opałowego palono olej do broni i nawet skórzane pasy. Sandały, caligae, trzeba było przewiązywać sznurami, żeby nie spadały z opuchniętych od odmrożeń nóg. Do rana śnieg wewnątrz namiotów topniał, zamieniając się w błoto i zamarzał ponownie. A nad tym wszystkim panowała żelazna cisza dyscypliny. Stopniowo zima stała się głównym nauczycielem legionistów. Aby przetrwać, wynajdowali nowe sposoby ochrony. Jeden z nich – wełniane owijacze, które kładli pod sandały. Ten element później otrzymał łacińską nazwę udones, praojciec współczesnych skarpet. Wtedy też w obozach pojawiły się penulae, grube wełniane narzutki z kapturem, które przypominały płaszcze wędrowców. W nich wygodnie było pełnić służbę na murach i przechodzić przez bagna. Ale nie mniej ważna stała się wewnętrzna przebudowa armii. Jeśli wcześniej legionista był postrzegany jako ucieleśnienie południowego wojownika, przywykłego do słońca i kurzu, to teraz stawał się żołnierzem zimnych wiatrów. Dowódcy zaczęli uwzględniać surowe warunki przy planowaniu operacji. Na wyprawy zabierano więcej prowiantu, tworzono zapas opału, budowano ogrzewane baraki. W niektórych fortach znaleziono gliniane rury, zalążki ogrzewania, przez które przepływało gorące powietrze z pieców. To była rewolucja w logistyce wojskowej, która zmusiła Rzym do uznania: wytrzymałość wymaga nie tylko męstwa, ale i ciepła. Jednakże cena tej adaptacji okazała się kulturowa. Im więcej legioniści przejmowali od ludów północy, tym silniej zacierała się granica między rzymskim a barbarzyńskim. Pisał Tacyt, że Rzymianie przyzwyczaili się do obcych zwyczajów, nie zauważając, jak stają się ich jeńcami. W tym czasie wśród obywateli rozpowszechniły się futrzane kamizelki, wełniane spodnie i buty, wcześniej niedopuszczalne w modzie miejskiej. Senat narzekał, ale zatrzymać procesu było niemożliwe. Imperium mimowolnie kopiowało tych, którymi pogardzało, a jednak to właśnie to uratowało armię. W czasach cesarza Hadriana i jego następców garnizony północne były już oficjalnie zaopatrywane w zimowe umundurowanie. Spodnie, bracae, stały się częścią żołnierskiego stroju, choć oficerowie wciąż preferowali tuniki. Ale prawdziwym znakiem zmian stał się duch. Wojownicy przestali wstydzić się barbarzyńskich zwyczajów. Zaczęli postrzegać zimno nie jako karę, lecz jako próbę, która czyni silniejszym. Centurionów uczono teraz nie tylko sztuki musztry, ale i sztuki zimowego przetrwania. Pilnowali, aby żołnierze nie spali na gołej ziemi, nie mokli w deszczu, suszyli obuwie przy ogniskach.
W garnizonach Brytanii pojawili się rzemieślnicy specjalizujący się w wyrobach futrzanych, a nawet kupcy z plemion barbarzyńskich, którzy przynosili skóry i wełnę w zamian za wino i metal.
Tak, krok po kroku imperium stawało się zależne od ziem północnych, od ich klimatu, ich zasobów, ich ludzi. Historycy różnią się w opiniach, kiedy dokładnie nastąpił ostateczny przełom. Jedni uważają, że po śmierci Hadriana zakaz noszenia spodni faktycznie zniknął. Inni sądzą, że rzymska duma jeszcze długo się opierała. Ale faktem pozostaje, żadna wyprawa na północ po II wieku nie odbywała się bez ciepłego ubrania. Kultura ciała ustąpiła miejsca kulturze przetrwania. Jednakże wraz z tym do armii przeniknęło i coś innego. Duch barbarzyńców. Żołnierze wychowani w zimnie nie czuli już szczególnej więzi z Rzymem. Ich krew mieszała się z miejscową ludnością. Ich nawyki różniły się od południowców. Stali się nowymi Rzymianami. Nie z urodzenia, lecz z przysięgi. I kiedy dwa stulecia później imperium zacznie się rozpadać, właśnie te północne legiony odegrają decydującą rolę. Jedne, aby je bronić, inne, aby je dobić. Ale na razie było do tego daleko.
Wtedy, w epoce Hadriana, zimno było jeszcze wrogiem, a nie symbolem końca. Legioniści stali na murach, patrząc na mgliste równiny, gdzie znikały barbarzyńskie plemiona, i wiedzieli, przeżyli to, czego nie wytrzymaliby nawet bogowie Olimpu. A jednak gdzieś głęboko w każdym z nich żyła myśl: jeśli Rzym potrafił ogrzać się barbarzyńskimi skórami, to kiedyś może ogrzać się i barbarzyńską duszą. Minęło stulecie. Imperium rozrosło się, ale zimno powróciło, tym razem ze wschodu i północy, gdzie nad granicami zawisły zagrożenia ze strony Gotów i Franków. Rzym nie był już taki sam. Obywatele miasta nosili wełniane płaszcze, urzędnicy spodnie, a starzy senatorowie narzekali, że wszyscy ubrali się jak pasterze. Ale na frontach, w bagnach Renu i w górach Panonii, wojna z zimą się nie zakończyła. Tutaj, na styku świata i chaosu, rzymskie legiony przechodziły nowe próby, nie tylko klimatu, ale i wierności. W czasach cesarza Marka Aureliusza rozpoczęła się tak zwana wojna markomańska. Legiony stacjonowały w Austrii nad brzegami Dunaju. Temperatury zimą spadały poniżej zera, a śnieg zalegał metrami. Drzewa trzeszczały od mrozu, woda w kotłach zamieniała się w lód. I znowu żołnierze stali na warcie w sandałach, ponieważ zapasy ciepłego ekwipunku nie nadążały z południa. W kronikach Kasjusza Diona znajduje się zdanie: wielu legionistów ginęło nie od miecza, lecz od mrozu. Ta wojna pokazała, zimno zabija imperia nie gorzej niż barbarzyńcy.
Aby uratować wojska, dowództwo zdecydowało się na krok, który jeszcze 100 lat temu byłby uważany za nie do pomyślenia. Wprowadzono obowiązkowe zimowe umundurowanie, wełniane spodnie, podhełmniki i futrzane rękawice. Od tego czasu bracae ostatecznie stały się częścią rzymskiego munduru. Ale w tym praktycznym rozwiązaniu kryło się symboliczne uderzenie. Granica między Rzymianinem a barbarzyńcą zniknęła. Teraz wszyscy nosili to samo. Żołnierze legionów północnych mówili już łamaną łaciną, jedli lokalne jedzenie i brali za żony kobiety z podbitych plemion. Tak formował się nowy klasa, limitanei, wojownicy graniczni. Żyli na rubieżach imperium, strzegli fortów, uprawiali ziemię, znali zimowe szlaki i lokalne duchy. To nie byli zdyscyplinowani obywatele Rzymu, lecz surowi strażnicy zimna, przyzwyczajeni do życia pod śniegiem. W ich codzienności futra, skóry i wełna nie były luksusem, lecz częścią tożsamości. Stopniowo zmieniła się również forma dowodzenia. Jeśli wcześniej legat wysłany z Rzymu wyróżniał się manierami i strojem, to teraz nawet on ubierał się w ciepłe bracae i buty. Legat, wyższy oficer mianowany przez cesarza, dowodził całym legionem, ale teraz jego władza zależała od szacunku ludzi zahartowanych mrozem. Ci, którzy próbowali dyktować stare porządki, długo nie wytrzymywali. Żołnierze pogardzali tymi, którzy nie wiedzieli, jak przetrwać zimą. Historycy uważają, że właśnie w tym czasie w armii ostatecznie ugruntowała się nowa filozofia. Lepiej ogrzać się po barbarzyńsku niż zamarznąć po rzymsku. Ciepło stało się miarą rozsądku. Znaleziska archeologiczne z fortów naddunajskich potwierdzają. Żołnierze tworzyli całe systemy piecowe, budowali kamienne koszary z podłogami, pod którymi krążyło gorące powietrze. Ta zasada ogrzewania nazywała się hypocaustum. Wynaleziono ją dla łaźni, ale legiony północne przekształciły ją w broń przeciwko zimie. A jednak cena przetrwania okazała się wysoka. Wraz z barbarzyńskimi nawykami legioniści przejęli również barbarzyńską wolność. W ich mowie pojawiały się obce słowa, w ich pieśniach obce motywy. Stali się bardziej niezależni, mniej posłuszni centrum. Kiedy Marek Aureliusz zmarł, wiele garnizonów odmówiło podporządkowania się nowemu cesarzowi, Kommodusowi. Granica między wiernością a buntem okazała się równie cienka, jak między zimnem a ciepłem. W listach z tamtego czasu spotyka się wzmianki o tym, że żołnierze zaczęli uważać się za panów północnego wiatru. To nie było tylko poetyckie wyrażenie, to był nowy mit. Legionista widział siebie teraz nie jako nosiciela rzymskiej cywilizacji, lecz jako władcę żywiołów. I kiedy w III wieku rozpocznie się wielki kryzys, właśnie ci zahartowani w zimnie wojownicy pierwsi podniosą miecz nie przeciwko barbarzyńcom, lecz przeciwko samemu Rzymowi.
Ale do tego momentu pozostawały dziesięciolecia. Tymczasem na równinach naddunajskich legioniści wznosili kamienne mury, umacniali obozy, suszyli ubrania przy piecach i coraz rzadziej wspominali, że kiedyś spodnie uważano za hańbę. Śmiali się ze starożytnych tabu, jak z bajki dla dzieci, i tylko starzy centurionowie czasem mówili: kiedyś Rzym nie znał zimna. I te słowa brzmiały już nie dumnie, lecz jak przyznanie się do porażki. Jednak czy to była porażka? Czy ewolucja? Zdolność imperium do uczenia się od wrogów i stawania się silniejszym. Przecież to właśnie ci, którzy nauczyli się przetrwać w śniegu, potem powstrzymali Europę przed hordami barbarzyńców. Ale wtedy, w te zimy pod Renem i Dunajem, nikt nie myślał o przyszłości. Wojownicy po prostu zakładali wełniane bracae, poprawiali miecze i wychodzili w mróz, bo wojna nie czekała na ciepło. Trzeci wiek. Imperium trzeszczało pod naporem nie tylko wrogów, ale i czasu. Wojska rozciągnięte po niezliczonych granicach walczyły w śniegu, błocie i mgle coraz dalej od złotych marmurów Rzymu. Centrum traciło władzę, a prowincje coraz częściej żyły według własnych praw. Legioniści wychowani na północy teraz już nie widzieli różnicy między sobą a tymi, których wczoraj nazywali barbarzyńcami. Mówili tym samym dialektem, jedli z jednej miski, nosili te same spodnie. Spodnie, bracae, kiedyś uważane za symbol dzikości, stały się symbolem przynależności do nowego, północnego Imperium Rzymskiego. Na ziemiach granicznych rzymskie obozy przekształcały się w twierdze. Kamienne mury, fosa z wodą, koszary z glinianymi piecami, hipokausta. W każdym takim forcie zimą płonęło po 100 palenisk. Ogień stał się sercem garnizonu, jego oddechem. Tam, gdzie kiedyś stały namioty ze skóry, teraz wznosiły się kamienne budynki z kominami. Archeolodzy znajdowali w tych miejscach zwęglone drewno, resztki wełnianych koców, a nawet futrzane kaptury. Ślady epoki, kiedy zimno już nie przerażało Rzymu. Ale ten nowy komfort miał swoją drugą stronę. Żołnierze przyzwyczajeni do ciepła i wygody stali się mniej podobni do tych surowych wojowników, którzy niegdyś podbijali świat. Historycy tacy jak Keegan zauważali: dyscyplina osłabła, a waleczność ustąpiła miejsca nawykowi przetrwania. Legioniści teraz więcej budowali niż walczyli.
Ich dni upływały na naprawie dróg, gromadzeniu paliwa i ochronie lokalnych wiosek. A jednak zagrożenie nie zniknęło. Ze wschodu nadciągali Goci, z północy Frankowie. Zimą atakowali najczęściej, wiedząc, że Rzymianie są zmęczeni, że drogi są zasypane śniegiem. Wtedy legioniści opuszczali swoje ciepłe koszary i ponownie szli do bitwy. W tych walkach mróz stał się sojusznikiem wroga. Włócznie łamały się od zimna, miecze przymarzały do rąk. Legioniści owijali rękojeści tkaniną, aby nie poparzyć skóry żelazem.
Aby temu przeciwdziałać, dowódcy wprowadzali nowe techniki. Teraz, przed wyruszeniem do walki, wojownicy nacierali skórę tłuszczem, smarowali nogi olejem, aby chronić się przed odmrożeniami. Te techniki pochodziły od barbarzyńców, Germanów i Sarmatów, przyzwyczajonych do zimowych wojen. Tak starożytni wrogowie mimowolnie stali się nauczycielami. W połowie wieku armia ostatecznie przestała być rzymska w starym znaczeniu tego słowa.
Z 20 legionów połowa składała się z żołnierzy nieitalskiego pochodzenia. Nosili barbarzyńskie imiona, ale przysięgali cesarzowi. Uważali się za obrońców imperium, choć ich twarze i ubrania świadczyły już o innym świecie. Łacińskie napisy na murach fortów sąsiadowały z germańskimi runami, a zamiast standardowych orłów pojawiały się lokalne symbole: wilki, niedźwiedzie, renifery. Tymczasem w Rzymie wciąż żyli ludzie, którzy wierzyli, że wielkość zaczyna się od wyglądu. Senatorowie pisali edykty wzywające do przywrócenia starożytnej surowości. W jednym z takich postanowień wspomniano nawet zakaz noszenia spodni w miejscach publicznych dla obywateli stolicy. Ale te słowa brzmiały pusto. Nikt już nie zamierzał walczyć z wiatrem dla mody. Siła imperium żyła teraz nie w marmurze, lecz w wełnie i stali. Według świadectw współczesnych, kiedy cesarz Dioklecjan przeprowadzał reformę armii, nie tylko zmienił strukturę, ale i uznał: klimat to też wróg. Od tego czasu zimowe wyposażenie stało się obowiązkowym elementem zaopatrzenia. Legiony zaopatrywano w futra, wełniane płaszcze, czapki i spodnie. Stara różnica między barbarzyńcą a Rzymianinem zniknęła ostatecznie. Pozostali tylko wojownicy. Ale wraz z praktycznym zwycięstwem nad zimnem przyszło wewnętrzne zmęczenie. Ludzie, przyzwyczajeni do życia w ciągłej zimie, trudniej podnosili się do walki. Imperium przetrwało, ale traciło oddech. Stare ideały, honor, obowiązek, godność, ustępowały przed prostym instynktem: ogrzać się, przetrwać, doczekać wiosny. Kiedy nadchodziły mroźne noce, żołnierze zbierali się wokół ognia, grzejąc ręce nad węglami i opowiadali legendy. W tych opowieściach Rzym nie był już centrum świata. Stał się odległym światłem, widocznym przez śnieg i mgłę. I gdzieś tam, wśród świateł obozu, rodziło się poczucie, że wszystko się zmienia. Że imperium, które stworzyło ideał siły poprzez cierpienie, teraz samo potrzebuje ochrony przed własnymi ideałami.
Ale z przodu czekała nowa zima, najokrutniejsza ze wszystkich. Ta, która nie przyniesie śniegów, ale przyniesie barbarzyńców do bram Rzymu. I ci, którzy kiedyś przysięgali nie nosić spodni, teraz będą bronić imperium ramię w ramię z tymi, którzy je wymyślili. IV wiek.
Imperium było zmęczone. Na północy, za Renem, rodziły się nowe królestwa, a na południu, w Rzymie, senatorowie spierali się o podatki i gwiazdy. Zimno było teraz nie wrogiem, lecz zwykłym tłem, jak bieda czy śmierć. Legioniści na granicy nie pamiętali już, że kiedyś Rzym nie znał zimy. Znali tylko służbę, piece i śnieg. W tych północnych fortach pojawiły się dzieci, synowie i córki żołnierzy, urodzone pod wyciem zamieci. Ich matki nie były Rzymiankami, lecz kobietami z lokalnych plemion. Tak imperium rozpuszczało się na swoich obrzeżach jak żelazo w ogniu. Z nich wyrosło pokolenie, dla którego Rzym był nie miejscem, lecz słowem w pieśniach. Nosili rzymskie miecze, ale śpiewali barbarzyńskie ballady.
W tym czasie kroniki wojskowe nie odróżniały już Rzymian od gotyckich sprzymierzeńców. System federati, najemnych barbarzyńców, którzy przysięgali cesarzowi, stał się normą. Goci, Alanowie, Frankowie stali teraz ramię w ramię z rzymskimi weteranami. I w tym pomieszaniu zniknęła ta stara duma, która kiedyś nie pozwalała Rzymianinowi założyć spodni. Cesarz Konstantyn, sam urodzony w zimnych prowincjach, rozumiał: świat się zmienił. Przeniósł stolicę do Konstantynopola, tam, gdzie morze nie zamarza, ale na zachodzie, w Starym Rzymie, czuło się już oddech końca. Północny wiatr przyniósł nie tylko zimno, ale i nowe narody. Kiedy Goci przekroczyli Dunaj, wielu Rzymian powitało ich nie jak wrogów, lecz jak sąsiadów. Niektóre garnizony po prostu otwierały bramy, nie ze strachu, lecz ze zmęczenia. Ci żołnierze, zahartowani zimami, nie widzieli sensu w obronie imperium, które dawno o nich zapomniało.
Tak zimno, które kiedyś zaczęło się jako siła natury, stało się czynnikiem historycznym. Nie tylko zabijało, przekształcało Rzym w coś nowego. W świat, gdzie spodnie przestały być barbarzyństwem, a barbarzyńcy obcymi. Kiedy późniejsi kronikarze pisali o upadku imperium, rzadko wspominali o mrozie. Ale w każdym pękniętym kamieniu akweduktu, w każdym spalonym forcie nad Dunajem żyła pamięć o tych zimach, kiedy Rzym po raz pierwszy zrozumiał: przetrwać to znaczy zmienić się.